Strucla makowa z dużą ilością maku i cieniutkim ciastem. Najbardziej lubię ją z polukrowanym wierzchem, posypanym skórką pomarańczową lub prażonymi płatkami migdałów. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na moim blogu www.talerzpokus.tv. Mak wsypuję do garnka. Zalewam go zimną wodą i gotuję przez około 20-30 minut. Następnie odcedzam go na sitku, zalewam wrzątkiem i zostawiam na noc. Następnego dnia do drożdży wlewam ciepłe mleko, dodaję trochę cukru i mieszam, aż drożdże rozpuszczą się. Następnie przesiewam do nich 3 łyżki mąki i mieszam zaczyn. Do dużej miski przesiewam połowę mąki, robię dołek, wlewam przygotowany zaczyn i zasypuję go pozostałą mąką. Miskę przykrywam ścierką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 20 minut do wyrośnięcia. W rondelku rozpuszczam margarynę. Do żółtek dodaję stopniowo cukier i ubijam je na jasny kogel-mogel. Kiedy mąka z drożdżami już wyrosną, dodaję do nich ubite jajka z cukrem, śmietanę i przestudzoną margarynę. Ciasto przekładam na stolnicę i rękami wyrabiam na jednolitą masę. Tak wyrobione ciasto przekładam do miski, przykrywam ścierką i ponownie odstawiam do wyrośnięcia. Powinno podwoić swoją objętość. W międzyczasie przygotowuję mak. Odcedzam go na sitku, a następnie mielę dwukrotnie w maszynce o najdrobniejszych oczkach. Przy drugim mieleniu do maku dodaję cukier. Białka jajek z odrobiną soli ubijam na sztywną pianę.
3-4 łyżki ubitej piany dodaję do maku. Dokładam też do niego sporą łyżkę miodu i mieszam. Ciasto dzielę na dwie części. Jedną część wykładam na stolnicę. Podsypuję mąką i rozwałkowuję na cienki, prostokątny placek. Przekładam go na papier do pieczenia i jeszcze trochę rozwałkowuję. Smaruję połową piany, która mi pozostała. Na ciasto wykładam połowę maku. Rozsmarowuję go i posypuję rodzynkami, które wcześniej namoczyłam w gorącej wodzie. Przy pomocy papieru do pieczenia ciasto zawijam, tworząc roladę. Brzegi ciasta zawijam do środka. Teraz luźno owijam je papierem do pieczenia, a papier zawiązuję sznurkiem. Strucle piekę 50 minut w piekarniku nagrzanym do 180 stopni Celsjusza. Strucla jest pyszna i wspaniale pachnie. Koniecznie ją wypróbujcie, bo przepis jest naprawdę prosty. A po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na www.talerzpokus.tv.